Chcesz różowego pączka? To naprawdę łatwe do zrobienia. Nasi kucharze zrobią to w kilka sekund, obiecuję. Brian, powinieneś robić pączka, a nie jeść nutellę. Pospieszcie się i zaczynajcie, zanim mała Kate znowu zacznie płakać. Co tam trzeba zrobić? Pączka? Prościzna. Zaraz zrobię jej mój popisowy pączek z Oreo. Muszę tylko pokruszyć ciastka na pył. Pomoże mi w tym młot pneumatyczny. Zaraz zmiażdżę wszystko na okruchy. Och, ciężko zapanować nad tym urządzeniem. No i gotowe. A kto to? Przepraszam, panie budowniczy, to chyba twoje. Witam, piękne panie. Teraz wsypujemy wszystko do miski i wlewamy tam nutellę. Następnie będę potrzebował kolejnego fajnego narzędzia. Mojego palca. Wszystko mieszamy. Wspaniale. To jest takie pyszne. Babciu, chcesz spróbować? Ej, nie trzeba było, jeszcze nie polizałem. A teraz wlewamy wszystko do maszyny do pączków. Myślę, że będą niewiarygodnie pyszne. No, troszkę nasypiłem, zdarza się. No dalej, wytrzyj to wszystko. No już, już, już. A w międzyczasie zrobię moje pączki. Mój opiekacz już się nagrzał, więc wlewamy ciasto. Szefowo, a co tam u ciebie? A ja mam piękne i pyszne pączki, tylko spójrzcie, jakie są puszyste i apetyczne. Ale to jeszcze nie wszystko. Muszę je udekorować złotymi piankami marshmallow. To będzie niewiarygodnie pyszne. A tak pączki wyglądają jeszcze bardziej apetycznie. Ale to nadal nie wszystko. Z wierzchu ozdobię moje kanapki z pączków złotem. Podoba wam się? A ty co masz, babciu? Moje pączki też są gotowe. Zaraz pokażę moje piękności. Nie trzeba do nich niczego dodawać, wystarczy cukier puder i mamy to. A co tak śmierdzi? Brian, coś tam się pali. O kurczę, moje pączki się troszkę podpiekły. Są takie czarne, bo są spalone, czy dlatego, że są zrobione z Oreo? Dobra, dodam trochę kremu z pianek i poleję je syropem truskawkowym, żeby nie śmierdziały spalenizną. A teraz dodam moje ulubione czekoladowe cukierki Maltesers. Siostra za nimi szaleje. No dobra, Kate, pączki na ciebie czekają. Co by tu wybrać? O tak, chcę te. Uj, a co ja mam w ustach? Blech, za dużo złota. Nie lubię czegoś takiego. Co jeszcze jest? O, jakie słodkie pączki. Bardzo mi smakują. A co tu jest? Wow, te pączki wyglądają tak apetycznie. To także moje ulubione słodycze. To jest takie dobre. Rewelka. A jak smakuje? Wyśmienicie! Przyznaję zwycięstwo mojemu bratu.
O tak, udało mi się! Zrobiłem najlepsze pączki! Chcę gofry. Hmm, moja wnuczka chce pyszne gofry. To bułka z masłem. Zacznijmy od ciasta. Troszkę mąki i jajek. Hop. A teraz troszkę masła. Kładziemy je do miski. Ups, gdzieś odleciało. Dziękuję, szefowo. A teraz troszkę cukru i mleka. O, jakie smaczne mleczko.
Ooh.
A teraz wszystko mieszamy.
Yes.
Hop, hop, hop. No, nieźle mi to idzie. Babciu, chlapiesz, przestań!
Whatever.
A ja potrzebuję skittlesów. Będę miała niesamowite gofry ze skittlesami. To będzie pyszne. Nieźle to wymyśliłaś, szefowo. A co ja mam zrobić? W ogóle nie wiem, jak zrobić gofry. Gdzieś tu miałem w plecaku troszkę makaronu. To nie to. O, mamy! Mój pyszny makaron Pringles. Zaraz zrobię z niego gofra. Wystarczy włożyć go do gofrownicy i gotowe! Dodam troszkę keczupu. Myślę, że ta buźka rozśmieszy Kate. Mam wszystko gotowe! Moje gofry też są gotowe. Wyciągam i układam jeden na drugim. Dodam troszkę syropu klonowego. No jak pysznie to wygląda. A ja potrzebuję syropu truskawkowego. Wleję troszkę do szklanki w kształcie serca. A oto mój gofr zrobiony ze Skittlesów. Wstawiamy do szklanki i gotowe. Kate, możesz próbować. Wow, ile tu pyszności! A to wygląda niesamowicie. Muszę szybko spróbować. Wow, jakie pyszne! A co tu jest? Mój ulubiony syrop truskawkowy. Super! A co my tu mamy? Te gofry na pewno przygotowała babcia. Nie pierwszy raz będę je jadła. Bardzo dobre. Och, już jestem pełna. Ale wciąż mam gofry mojego brata do spróbowania. A? Mm. Nie są takie słodkie. To makaron. Super! I z keczupem są bardzo smaczne. Objadłam się. Niedobrze mi. Wygrywa szefowa. Wiedziałam, że wygram. Moje gofry są najlepsze. Teraz chcę płynnego cukierka z coli. Nie mogę się doczekać waszych niesamowitych dań. Najłatwiejsza rzecz na świecie! Zaraz przygotuję coś odlotowego. Potrzebuję pustej butelki po coli. Och, udało się! Przepraszam. Teraz musimy napełnić butelkę syropem kukurydzianym. Potrzebujemy go bardzo dużo. Wspaniale! A teraz troszkę cukierków Nerds. Rozumiesz, babciu?
<laughs> A, super! A teraz? Oj, coś poszło nie tak. Ej, puszczaj! Aj! Nic mi nie jest. Trochę się potłukłem, ale udało mi się wymieszać cukierka. A teraz musimy to wszystko zamrozić. Nie boimy się zamrażać na amen, żeby cukierek był niesamowicie pyszny. Babciu, fajne, co? Nie, te wasze cukierki są wszystkie szkodliwe. Lepiej zrobię je z miodu zamiast coli. Będą o wiele zdrowsze. Szefowo, a ty co zamierzasz zrobić? Wpadłam na genialny pomysł. Ten przepis na pewno zasmakuje naszej dziewczynce. Wystarczy wlać kolę na patelnię, dodać sporo żelków o smaku Coca-Coli, no i wymieszać. Mój cukierek już jest gotowy. Jej, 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 jakie zimne! Ręce mi całe zamarzły. A ja właśnie będę potrzebowała miski z lodem. Muszę tu wlać troszkę ciekłego azotu. To zdecydowanie wzmocni działanie lodu i będę w stanie zamrozić mojego cukierka znacznie szybciej. Cudownie! Teraz wlewamy zawartość patelni do butelki i możemy włożyć to wszystko do miski z lodem. Tylko spójrzcie, co robi chemia. Butelka natychmiast zamarzła. Babciu, nie dotykaj. Chcesz, żeby twoja ręka zamieniła się w lód? Próbuj, Kate. Wow, to wygląda nawet lepiej niż sobie wyobrażałam. Spróbuję cukierka z butelki w kształcie misia. Wygląda słodko. Ojej! To miód! No taki sobie. A co my tu mamy? O rany, jakie zimne, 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 zimne! Dobra, muszę coś wymyślić. Tak lepiej. Tylko jak mam wyciągnąć stamtąd cukierka? No dalej, wyłaź! Udało się. Mmm, pyszny. A co zrobił brat? Wygląda fajnie. Wow, ale ekstra! Bardzo smakuje mi ten cukierek. Braciszku, wygrałeś. Hurra, wiedziałem, że jestem najlepszy! A teraz chcę jajka. Tylko zróbcie mi coś naprawdę pysznego. Szefowo, zdecydowanie powinnaś sobie poradzić. Dla babci to też nic trudnego. A braciszek coś wymyśli. Zaczynajcie. Zaraz, zaraz, muszę wlać troszkę oleju. Ej, no wylewaj się! No dalej! Ups, przepraszam. Babciu to bolało! Dobra, teraz rozbijamy dwa jajka. Przepraszam, babciu, po prostu dałem się ponieść gotowaniu. No nieźle mi to wychodzi. Muszę natychmiast zrobić coś jadalnego, bo po jajkach od Briana można trafić do szpitala. Patrz, jak to się robi. Jak tak można? Wszystko się spaliło. Zaraz to naprawimy. Zrobię jajka z płynnego kremu marshmallow i brzoskwini.
Aha.
No i co, czy to przypomina jajka? Myślę, że tak. Moje jajka też już są gotowe. Wspaniale, trzeba dodać troszkę świeżych warzyw i ziół. Wasze jajka wyglądają zbyt prymitywnie. Zaraz wam pokażę, jak zrobić jajka takie jak w restauracji. Nie będą w klasycznym kształcie, ale w kształcie... Ej, gdzie moja foremka? Brian, to mój smok. Okej, wlewamy czarną masę i smażymy. Teraz robimy oczy i ogień. Ten smok jest taki słodki. Kate go pokocha. Dodam więcej szczegółów. Polanę, gdzie będzie mieszkał smok. Nie musicie nic mówić, wiem, że moje danie jest idealne.
Oh.
A co powie Kate? Wow, tyle tu pysznych rzeczy! Kusi mnie, żeby spróbować tego smoka. O rany, jaki fajny! Bardzo dobry. A co my tu mamy?
Huh?
Pomidorki! Uwielbiam je. Pyszka. A jajka? No, zwykłe jajka. A co tu jest? To przecież brzoskwinia! Fajny pomysł! Żółtko z brzoskwini. A to co? Aha! Mmm, krem z pianek, super! Zwycięża braciszek! Gratuluję! Po raz kolejny wygrałem! Mam prawdziwego farta! Mm, mamusiu, kup mi czekoladkę! No kto tam tak hałasuje? Jest dopiero druga po południu! Chwileczkę! Czy to już trzydziestego pierwszego października? To znaczy, że zaczyna się upiorny okres, kiedy mogę sobie pożartować z mojej siostry Jane. Pierwszym psikusem będzie duch z balonika i białego prześcieradła. Muszę mu narysować przerażającą buzię. Bu! I co wy na to? Straszny? No to lecimy! Musimy być bardzo, bardzo cicho. Bu! Moja siostrzyczka słodko śpi. Powieszę ducha tuż nad jej głową, aby był pierwszą rzeczą, którą zobaczy, gdy otworzy oczy. Po duchu zauważy swoje ręce i będzie miała na nich paskudne rękawiczki ogra. Ha! Będzie chciała wstać i mnie znaleźć, ale nie zajdzie daleko, jeśli pod stopami jej rozsypie kolorowe cukierki. Następnie najfajniejsza część, zielony slime na tacy. Wpadnie w niego twarzą. To będzie mega zabawne.
Yes!
A teraz ostatni szczegół.
Yeah!
Ceglana ściana w wejściu. Zaczynamy dobrą zabawę. Och, co za piękny poranek. O rety! Co to za potwór? A może to ja jestem potworem? To tylko rękawiczki. Ojej! To na pewno Ben. Zaraz się przewrócę. Fuj! Mam nadzieję, że to nie smarki. Dosyć tego, Ben, zaraz oberwiesz. Już po ciebie idę. Co to takiego? Kiedyś tu było przejście. A, to tylko tapeta. Dzień dobry, siostrzyczko! Szczęśliwego Halloween! Co z tobą? Wstałaś lewą nogą? Jakie fajne show! Nie mogę oderwać od niego oczu. Trzeba coś zjeść na śniadanie. O, mleko! Akurat mamy tu płatki śniadaniowe. Świetnie! Jane jest tak pochłonięta nowym show, że nie mogę się powstrzymać przed zrobieniem jej psikusa. Wsypujemy wszystkie słodkie płatki na mój talerz. A dla mojej siostry mam coś ciekawszego. Obrzydliwe robaki. Przesypujemy je do pustego opakowania po płatkach i dajemy Jane do spróbowania. Mam nadzieję, że to śniadanie jej zasmakuje. Okej, można serwować. Hej, siostrzyczko, przygotowałem ci wszystko na śniadanie. Oto twoja miska, mleko i płatki. Trzymaj łyżkę. Smacznego, sis! O, to takie słodkie, braciszku, dziękuję. Od samego rana oglądam nowy program, nie mogę się oderwać. To naprawdę super show, nawet nie jadłam jeszcze śniadania, a wiesz, że uwielbiam płatki z mlekiem. Okazuje się, że byłam naprawdę głodna. Jak pięknie pachnie. Fu, to obrzydliwe. Ben! Ha, zjadłaś robaki na śniadanie. Nazwę cię miłośniczką robali. Wpadłam na fajny pomysł, żeby zrobić bratu psikusa. Zrobimy sztuczny stół z czarnym obrusem z dziurą na głowę.
Mhm.
Stawiamy wiaderko na popcorn. Wsypujemy go i robimy przerażający makijaż, żeby go przestraszyć. O, całe wiadro popcornu, super! Idealnie na seans z fajnymi filmikami. Śmieszny moment. Wszystko wygląda podejrzanie oczywiście, ale popcorn wygląda pysznie. Aj, co to mnie ugryzło? Jestem popcornowym potworem, nie możesz jeść mojego popcornu! Nie zjadaj mnie! Wpadłem na nowy fajny pomysł na psikusa. Niedawno przyszła do mnie sztuczna ręka, a Jane właśnie dekoruje pokój na Halloween. Będzie zabawnie, jeśli przypadkowo ją sobie przewiercę. Muszę tylko założyć ją na miejsce. Idealnie. Idę pomóc siostrze. Jane, co ty robisz? Pomogę ci. Przyniosłem ze sobą narzędzia. Wywiercę dziury w ścianie na gwoździe w sekundę. Oj, zaswędziało mnie w nosie. O nie! Moja ręka! Przewierciłem sobie rękę!
Ojej! Czy to naprawdę ręka Bena? To sztuczna ręka! Jest niezły w robieniu żartów, ale odegram się. Zrobię mu psikusa ze sztucznym mózgiem. Potrzebuję do tego zakrwawionych bandaży i sztucznej krwi. Teraz ukryję wszystko pod peruką i lecimy go straszyć. Dlaczego Wednesday wzięła nóż? O rany, oglądanie horrorów przed snem to zły pomysł! Co będzie dalej? O, Jane, przyszłaś obejrzeć ze mną filmik? To moje ulubione chipsy, co? Nie chcesz się podzielić? To pociągnę cię za włosy. Co się dzieje? Jane, masz mózg na wierzchu! Pomocy! Uciekaj, uciekaj, braciszku. Mam nowy pomysł, jak wkręcić Bena. Wyrzeźbię w dyni przerażającą twarz, która na pewno go przestraszy. Tu będą oczy. A tu usta. Świetnie. Do środka włożę świeczkę i gotowe. Teraz naszego dyniowego potwora umieszczę pod łóżkiem Bena. W ciemności ta twarz wygląda jeszcze straszniej. Ale to nie wystarczy. Trzeba zostawić krwawe ślady stóp, tak jakby pod łóżkiem ukrywał się potwór. A teraz wiejemy, zanim Ben tu przyjdzie. O, mój ulubiony kawałek! O tak! A to jest mój ulubiony moment! Juhu! A co to za ślady? Dlaczego prowadzą pod moje łóżko? Boję się! Kto jest pod łóżkiem? O mamo! Pod moim łóżkiem jest potwór! Musimy znaleźć klucz, żeby się stąd wydostać. Strasznie tu. Oj, co to za sejfy? Są na nich kłódki. Tu jest wszystko pozamykane. Patrz, na tym pudełku jest narysowany klucz. Zobaczmy, co jest w środku. Świetny pomysł. Zamierzam zaraz wyjąć klucz. Coś tam się rusza. I nie są to cukierki. Znalazłam klucz. To straszne, to była miska z robalami. Dobra, przynajmniej mam klucz. Sprawdźmy, co jest w sejfie. Tajemnica jest taka intrygująca. O matko! Kto śmie mi przeszkadzać? Ben, w sejfie jest krzycząca głowa. Zaraz się nią zajmę. Zamknij drzwi! O matko Mija, obroń mnie! A nie mówiłam? Spójrz, jest nowe pudełko. Teraz ty sprawdź, co jest w środku. Boję się i jednocześnie jestem ciekawy. Oj! Nie zjadajcie mnie, proszę! Przepraszam, panie wężu, nie chcę ci przeszkadzać. Może tutaj leży klucz.
Brr, co za ohyda! To straszne! Hurra, mam klucz! Zaraz otworzymy sejf. Mam przeczucie, że będzie tam klucz do tego pomieszczenia. O nie! <laughs> No i jak ci się podoba taki klucz, Dan? Podoba ci się? Wybrałeś sejf z psikusem. Lepiej zajrzyj do skrzynki, znowu pojawiła się nowa. No to zaraz się dowiem, co jest w środku. Fuj, jest tu coś niezrozumiałego, coś oślizgłego. O mamo, mam nadzieję, że to nie smarki. Błagam, tylko nie smarki. O, znalazłam klucz. Oto on. Fuj, to obrzydliwe, to naprawdę były smarki.
Okay.
Dobra, zapomnijmy o tym, otwieram sejf. A kuku, kto tam jest? A, rany! Atakują mnie nietoperze! Patrz, nowe pudełko. Muszę znaleźć klucz. Czy tu jest coś żywego i oślizgłego? Nie wiem, co to jest, ale nie czuję się z tym dobrze. W dotyku jak mózg. Ale myślę, że to tylko moja wyobraźnia. O, jest klucz! Dojdź do siebie, a ja w tym czasie otworzę sejf. Ciekawe, co jest w środku. Ale słodko, mały wózek. I co za kruszynka tam leży? O mamo! To szkielet! Wywal to szybko! Skrzynka znowu się zmieniła. Za niedługo stąd wyjdziemy. Moja kolej. Co tam jest? Coś miękkiego i kwadratowego. Myślę, że klucz jest w środku. Będę musiała rozerwać tę galaretkę. O jeny, jak ciężko to zrobić. Aj! Ale jestem silna i dam radę. Hurra, udało się. Jeszcze troszkę. Mamy klucz! Moje ręce są teraz takie śliskie. Co jest w sejfie? Den! Pomocy! To coś mnie wciąga! Nie pozwolę na to! Już po wszystkim uspokój się. Uratowałem cię. Nie no, nie chcę sprawdzać pudła. Dobra. Moja kolej. O nie! Boję się gryzoni! Panie szczurze, ja chcę tylko klucz. Proszę, nie gryź mnie. Chyba znalazłem kluczyk. O nie! To jest to, czego się najbardziej boję, szczury! Muszę jak najszybciej znaleźć klucz. Oto on, hurra!
Okay.
Dobra.
All right, all right, all right.
Otwieram. A, Mia! Co to za płyn? To nie było miłe.
To ma czerwony kolor! To jest krew! Słabo mi. Mia, obudź się! No dalej, weź się w garść. Teraz ty wyciągasz klucz. Dobrze, nie ma problemu. W środku na pewno nie powinno być niczego paskudnego. Mam nadzieję. Coś okrągłego i sprężystego. Czuję się, jakbym otwierała czyjąś głowę. Miękko. Hmm. Nawet mi się podoba. O, jest i kluczyk. Trzeba szybko otworzyć sejf. I co tu jest? Jakiś przycisk. Den, może go naciśniesz? Yy, lepiej ty. No dobra, naciskam. Co ma się stać? O rany, Den! Co to jest? Oblewają mnie jakimś płynem. Mam nadzieję, że to czekolada. Wystarczy! O, Den, jest nowe pudło. Otwieraj. Tak się cieszę. Dobra, zaraz się dowiemy, co jest w środku. Coś tu się rusza. Ale gdzie jest klucz? Gdzieś blisko. O, znalazłem go! Ale co było w środku? O nie! Jedyną rzeczą, której boję się bardziej niż szczurów, są gigantyczne karaluchy! Jest wielkości mojego palca. Muszę o tym zapomnieć, otwieram sejf. Ojej, Mia! Próbuję się nie ruszać, ale mam na sobie wielkiego włochatego pająka! Zdejmij go! Den, to super wielki pająk! To koniec, on mnie zje! Muszę spisać testament. Chyba dałem radę się go pozbyć. To było straszne. Sprawdzaj nowe pudło. Znowu? Dobra. Fuj, coś oślizgłego. Dlaczego ciągle dostaję paskudne rzeczy? Dobra, skupmy się na kluczu. W dotyku jak jakieś błoto. Ochyda. Nie ma zapachu, to dobrze. O, znalazłam klucz. To nie to, o czym myślałam, to czekolada. Całkiem smaczna. Przynajmniej coś miłego. Trzeba otworzyć sejf. Tam na pewno jest klucz. W środku musi być coś fajnego. A nie mówiłam? W środku jest dynia. Nic nam nie zrobi. A co jest w środku? Mia, w środku jest klucz. To na pewno klucz od kraty. Musimy się stąd wydostać. Hurra, wyjdziemy z tego okropnego miejsca. Mam nadzieję, że zapomnę o tym jako o złym śnie. I co? Klucz pasuje. Hurra, wiejemy stąd!